Wanda Chotomska, Pianino. Pianino ma w rodzinie same znakomitości. Jego pradziadek klawikord u królów często gości. Rodzony dziadek pianina, syn klawikordu, klawesyn, też lubi światowe życie i salonowe sukcesy. Kuzyn fortepian na scenach triumfy wielkie święci. Publiczność bije mu brawa, chwalą go recenzenci. Lecz choć w rodzinie pianina są takie znakomitości, pianino sukcesów i sławy nikomu nie zazdrości. Nie bywa w wielkim świecie, nie pcha się na afisze. Najlepiej czuje się w domu, bo lubi domowe zacisze.